Właśnie ogłoszono kolejne partnerstwo między Polygonem a Immutable X, czyli czołową platformą do gier opartych o technologię Web trzy. Z informacji, jakie znalazłem, to Immutable X uruchomi łańcuch oparty o technologię Z K E V M, który będzie zasilany przez Polygon, czyli wydarzenie, o którym niedawno nagrywałem film. Jako gracz Gods Unchained korzystałem z platformy Immutable X od ponad roku i muszę powiedzieć, że moje doświadczenia są póki co bardzo pozytywne. To solidna i dobrze rozwijająca się platforma, co w ostatnim czasie zaowocowało jej umiejscowieniem wśród najszybciej rosnących kryptowalut na rynku. To pokazuje, jak bardzo Polygon koncentruje się na grach opartych o kryptowaluty, gdzie według mnie Web trzy Gaming wydaje się być jednym z najbardziej obiecujących trendów na przyszłość. Nawet zamienili profil na Twitterze z Polygon Studio na Polygon Gaming. Takie partnerstwo jest korzystne dla obu stron, Polygona i Immutable X, ale również dla graczy i deweloperów gier, co stwarza ogromny potencjał dla całej branży. Ja osobiście ciągle trzymam Matica na małym plusie i oczekuję, że te wydarzenia mogą być zapalnikiem do dalszych wzrostów.